Chciałbym Państwa zachęcić do przeczytania kolejnej książeczki z serii Biblioteka Rządzących i Rządzonych, tym razem zatytułowanej Kulisy Polskiej Demokracji. Jest ona napisana przez trzech autorów: biocybernetyka, politologa i polityka. Myślę, że dużo ciekawych rzeczy można z niej się dowiedzieć, mianowicie jak funkcjonuje nasz system wyborczy. I właśnie polityk mówi, że niestety bardzo źle, bo nie wybieramy w gruncie rzeczy tych osób, które chcielibyśmy wybrać, tylko te osoby, które są nam podstawione. Z kolei biocybernetyk pisze o tym, jak zachowują się w zasadzie wszyscy ludzie władzy, jakie mają typowe cechy i jakimi instrumentami po prostu nas wykorzystują. Natomiast politolog zastanawia się, czy przypadkiem nie można by było naszego systemu politycznego zmienić na lepszy. Książka ma format nieduży, kieszonkowy, mieści się w kieszeni, no, troszeczkę większej, ale generalnie można ją mieć w kieszeni, można przeczytać ją jadąc metrem, pociągiem i można się dowiedzieć, w jaki sposób jesteśmy po prostu robieni w konia. Jak musimy wybierać tych, których nam się podstawia.